Dzień dobry. Ostatnio spotkałem się z takim zjawiskiem w umysłach młodych ludzi, którzy uważają, że internet jest czymś więcej, niż w rzeczywistości jest. Rozmawiałem ostatnio z młodym człowiekiem, 25 lat plus, ale nie duży plus, który mi powiedział: wow, widziałeś? Chińczycy wygrali wojnę handlową z USA w internecie. Wygrali w internecie. Te memy, te memy. A ja powiedziałem tak, no wiesz co, patrząc na to, co ty mówisz, to Żeleński też wygrał na Skype'ie, Zoomie, w internecie tą wojnę bezapelacyjnie. Tylko w praktyce jest tak, że kraj stracił terytoria, jest zrujnowany i musi płacić holendarne opłaty tym, którzy mu pomagali w tym konflikcie. A sam Żeleński ma już swoją przyszłość polityczną skończoną i pewnie będzie musiał uciekać, gdyż czeka go lincz jego własnych rodaków we własnym kraju. Dowodzi to tylko temu, że wygrana w internecie nie jest rzeczywistą wygraną.